Mamo, a co z tym plecakiem, jeśli mam iść do sklepu? Twój tata włoży do pokoju twojego nowego, a ty nie wchodzisz, tylko później po sklepie. Jeszcze kupimy ci parę rzeczy, okej? No dobra. Masz, tata. No dobrze. Na razie włożę przy wejściu. To chodź, córcio. Idziesz? Idę, idę. Tata weźmie koszyk. No czemu ja? Bo jesteś najsilniejszy. No właśnie, tato. Super, wiesz? Dobra, czy tutaj ci się coś podoba? Może krzesło z mini biurkiem? Krzesło czy krzesło? Pufa czy krzesło? No tak za bardzo to mi się nic stąd nie podoba. No dobrze. Stąd. O tak! Tą szczotkę. Wkładaj. Stąd nic. Tak, laptop i komórka z ładowarką. Ten piesek jest słodki. Poduszka. Znaczy piłeczka. O, i torebeczka. Już. To już wszystko? Myślałam, że będziesz chciała więcej. Ile mamy, Arnoldzie? Z 1000 zł. Jeśli chodzi o te drobiazgi, a na te tablety i to, to mamy rabaty. 500 zł niżej. A, okej. To coś chyba, coś tam. Proszę. Pip. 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 Pip.
Pip. Dziękuję. To ile zapłacić? Tak, tak, już chwileczkę. 6. Nie. Pomyłka. Dobra, telefon to 6000 za laptop. No to tak 16 tysięcy poproszę. Ile? Najlepszy telefon, tak? Tak tanio? O, no dobrze. Dziękuję. Bez reszty. Dodatkowo dodajemy koszyk. Dziękujemy. Arnoldzie, spakuj. No dobra, dobra. Do widzenia. Och, ci rodzice. Tacy fajni są. Dobra, skarbie. A teraz najlepsze. Twój pokój. I ja wchodzę pierwszy. Nie, bo ja. Dobra. Ja sobie usiądę. A co z tym? Włóż do środka. Wow, super jest ten pokój. No, jest ekstra. Ale ciuchów nie kupiliśmy. Będziemy musieli iść na inne też zakupy. O, tu jest mój plecak. Rozłóż sobie te rzeczy, a ja już pójdę. Wystaw później przed pokój twój koszyk, a my pójdziemy poszukać jakichś super sklepów z ciuchami. Idziesz, Oliwia? Tak, Arnoldzie. Ale super. Rozłożę to już. Albo zrobię tutaj przemianę. Tak. Córciu, córciu, wyjdź do nas. Mamy dla ciebie prezent. Pufę znaleźliśmy. Super. Ech.
To już mi jest niepotrzebne. I tak samo to. I dzięki za pufa. Skarbie, możemy wejść do twojego pokoju? Jasne. Zapraszam. Arnoldzie, przynieś te ubrania do pokoju do naszej Afrodyty. Afrodyty! No dobrze, skarbie. Tyle jest tych ciuchów, że aż nie wierzę. Jak ty to przyczesnąłeś drzwi? A, kubłem na kosz. Kubłem na śmieci. Dobrze. Mamo? Skarbie, kupiłam ci troszeczkę, no, tych kompletów i takich osobno ciuchów. Pokaż mi komplety i ciuchy osobne. Dobra, a później będzie się wrzucać do kosza na ubranie. Okej. Więc pierwszym kompletem to jest ta sukienka i te okulary. Ech, te okulary. Taki komplecik. Arnoldzie, możesz już włożyć. No dobrze. Następnym ciuchem do tej obruszki to jest taka kokardka. To założę. Następny ten komplet się mówi. No, następny. Taka biało-różowa. Twoja taki szalik tak jakby. I biało-różowa kokardka. Super ciekawe. Następny komplet. To jest taka kokardka niebieska i takie jakby boa. Dobra.
Następny komplet. Tak, już chyba to jest ostatni. Nie, to nie jest. To jest taka naszyjnik fioletowy. Taki niebieski naszyjnik. I niebieski i fioletowy. To jest fioletowy naszyjnik i fioletowy kwiatek. No. Okej. Następny to jeden komplet to jest taka obroża kwiatka i takie okulary. Następnie już nie ma kompletów. Kupiłam ci taki naszyjnik, medal bardziej. Najlepsza córka. No, okej. Chociaż mogło być lepiej. Najlepsza córka na świecie, ale okej. Nie jestem żadna taka, wiesz. Ale odwróć tamten naszyjnik. Najlepsza córka. Ojć. Najlepsza córka Afrodyta. Super. Super. Super, dzięki. Nie ma za co. No i już takie czarno-różowe, biało. Takie coś. Później takie serduszka coś i kupiłam ci też plecak, bo nie mogłam patrzeć na tamto coś. Mniejszy, przenośny na plec. Dzięki. No. A teraz spać, bo my idziemy do naszego pokoju. Weź już ten kubeł. Te drzwi się otwierają. Pomóż, Oliwia. Jak ja to zrobię, to ci będę pomagać. A niech zostaną otwarte. Wiem, że już działa, ale... Okej. O, pusty stolik. Włożę to tu. A ten plecak też włożę na razie tu. I pójdę już spać. Ech.